Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie wymiana oleju i filtra oleju w silniku 1.4 z Opla Corsy D. Także zaczynamy. Najpierw odkręcę sobie korek. Korek sobie odkręcę. Ciągnę sobie trochę bagnet. Popuszczę sobie filtr oleju. Filtr jest na klucz 24. Popuściłem sobie trochę filtr. Teraz schodzę do kanału i takim torksem 45 odkręcam korek od spuszczania oleju. Tutaj jest ten korek. Oła! Także jak będziecie odkręcać ten korek, to uważajcie na skrzynię biegów, bo boli jak cholera. Dobra, popuszczone. Podstawiam sobie jakiś pojemniczek, żeby sobie ładnie tutaj olej do niego zleciał. O! Ale czarny! Olej tam sobie zlatuje, a ja tutaj odkręcam. O, o, o! Trochę tutaj pociekło. To sobie później poczyszczę ładnie z tego starego oleju, żeby mi tutaj... O, o, o! No ten nowy filtr trochę inaczej wygląda. <laughs> Dobra, olej sobie zleciał. O, tam jeszcze coś kapie, ale dobra. Posmaruję tutaj trochę ten o-ring. I przykręcam sobie ten koreczek.
Tak dosyć, ale z czuciem. Miska aluminiowa. To sobie ładnie powycieram. No i dobra. Z tego sobie ściągamy, z tej obudowy sobie ściągamy ten stary o-ring, bo tutaj w zestawie jest nowy. To sobie ładnie też wyczyściłem. Nowy filtr. Można go od razu tutaj wsadzić. No i dobra. I tutaj jest w opakowaniu nowy o-ring. Tego też wkładamy tutaj. No i dobra. Ten o-ring smaruję sobie świeżym olejem. No i wkręcam obudowę. No i dobra. Przykręcone. To się będzie ładnie trzymać. Olej mam 5W30, bo taki zaleca producent do tego silnika. Nie wiem, co tam poprzedni właściciel lał. Może nawet 10W40, ale myślę, że jak się przejdzie na ten olej, co producent zaleca, to się nic nie stanie. A lepiej niech jeździ na tym, co tam producent przewidział, niż na jakimś innym. Nawet do Passata lałem ten olej tej firmy. Może jest dobry, może jest zły, nie wiem. Ja tam nie narzekam. Nic się z silnikiem nie dzieje. A jest dosyć stosunkowo tani. Ja tam nie widzę sensu przepłacać na olejach. Jak ja mam to tutaj lać? Nie wiem, ile tutaj tego oleju wchodzi, dlatego na razie nalałem tyle. Tak ze 2 litry. I zobaczę na bagnecie, ile mi tutaj pokaże. Za chwilkę.
Jeszcze tutaj muszę powycierać, bo mi tutaj kapnęło. Potem będzie śmierdziało olejem. No, jeszcze nic nie pokazuję, także mogę śmiało lać. Zobaczymy, ile teraz jest oleju. Tak wlałem z 3,5 litra. No, z tego co widzę, to jest maksimum. Tutaj jest na tym. Nie wiem, czy to widać. Ten olej taki jasny. Ale jest tutaj do tego. Także na razie niech tak zostanie. Ewentualnie za parę dni się sprawdzi. I się zrobi jakąś dolewkę. Robota zrobiona. Olej wymieniony. Za parę dni ewentualnie się tam coś doleje, jak będzie za mało. A jeszcze jedna robota jest. Ale to taka szybciutka. Na zakończenie. Ale musimy zejść do kanału. Tutaj jest osłona urwana. Ale poradzimy sobie z tym bardzo szybko. Tylko najpierw muszę zrobić dziurę. Taki nożyk. Damy tutaj ziperka. Co by to nie latało podczas drogi. Po co ma to latać sobie? No i gitara. No i dobra. Teraz osłona się trzyma. I jest gitara. Olej wymieniony. Tamta drobniutka usterka naprawiona. No cóż tu więcej. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Zostawcie łapkę w górę. Cześć!